Cześć, dzisiaj chcę Wam pokazać moją kolekcję Littlest Pet Shop, więc zaczynajmy. To jest moja cała kolekcja Littlest Pet Shop. A więc zaczynajmy. Pierwszy dział zaczynają małpki, ptaszki, świnki. Później mam niedźwiadki, króliczki, no i wróżki. Później mam zwierzęta morskie i żółwiki, a zęby zaczyna konie. Później dwie wiewiórki zaczynają zwierzęta leśne. Później dwie krówki zaczynają zwierzęta gospodarskie. Później gekon zaczyna gady. Później mamy owady i psy. Jamniki, collie i dogi. Chihuahy, łyżwy, wyżły, pudle, chihuahua. Nadal pieski, piesków mam tutaj najwięcej. Później ten oto kotek zaczyna kotki. Long hair i short hair. I dwa ostatnie kotki z nowej wersji. Później mam pet shopy przerobione lub z nowej wersji, ale nie znalazłam z nich ciała. Więc mam fretkę, do niej nie mam żadnych odpowiedników. Misia przerobionego. No i takiego oto małego pancernika, do którego ciała nie mogłam znaleźć. I jeszcze taki piesek, też przerobiony i u mnie to ja uznaję, że to jest pet shop. Później zaczynają się maluchy. Koniki, króliczki, chomiki, małpki, kotki, szyszylki. Ta świnka w ogóle mi nie chce stać. No i nadal jeszcze małe zwierzaczki. Jeszcze takie dwa fajne rodzeństwo kotków. Pingwinek i jeden kotek. Ten kotek jest najmniejszy z wszystkich kotów. Wszystkich moich pet shopów on jest najmniejszy. Dobrze, to na tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Pa, pa!